Time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss it.
Hejka, witajcie już w szesnastym dniu Vlogmasa. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że dla was nagram pieczenie, pieczenie pierników. Dosyć to banalnie brzmi, bo trochę, no, tematyka nie prowadzi taką bardziej got- o gotowaniu w ogóle. Postanowiłem, że już, żeby poczuć ten vibe świąteczny, więc stworzę dla was pierniczki w ogóle. Mam nadzieję, że taki format filmu wam się spodoba, jak zawsze tworzę coś nowego dla was. Yy, nie będę jeszcze wspominać, jak tam mi dzień w szkole minął, bo to jest bez sensu temat, który się wydarzyło, bo to jest tragedia, to co bym miał wam powiedzieć. Nie chcę też się zbytnio nastawiać, urucha-, uruchamiać czy coś w tym stylu, bo... Dobra, kończymy ten temat. I co miałem wam powiedzieć? A więc idę zrobić za chwilę pierniczki w ogóle. Później, później idę zrobić... Yy, idę wstawić o siedemnastej trzydzieści, jak pewnie tego vlogmasa oglądacie, to już tamten vlogmas się pojawił, bo ja dodaję o jeden dzień później. Czy jeszcze wam, znowu wam będę wałkować temat o sprawie konkursu, którym konkurs, który dobiega już końca za pięć dni. Dałem wam, yy, wyś-, yy, udostępniłem to na Instagrama, że zostało wam pięć dni. Jak teraz to oglądacie, to wam zostało cztery dni. Czy jeszcze jutro mamy klasową wigilię, więc postaram się coś więcej nagrać, a nie obiecuję, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W sumie to... Dobra, to zapraszam was do mojej kuchni kitchen, więc zaczynamy.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.
If the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Też pierniczkę właśnie zjadłem połowę. Yy, powiem wam, mm, nie mam aż takich umiejętności w gotowaniu, a powiem wam, bardzo dobre. Postaram wam się w opisie jeszcze podlink, yy, napisać ten przepis albo podlinkować wam jakiś filmik. A bardzo dobre. Idę. Idę do kuzynki, niech testuje. To w sumie jeszcze wam dogram otwieranie kalendarza adwentowego i to będzie tyle w dzisiejszym vlogmasie. A jeszcze nie koniec, jeszcze wam muszę do dograć, więc mm, ja idę i później wam to dogram. Kochani, czas na otwieranie kalendarza adwentowego. Ja już przyszłam od kuzynki, wykąpałem się. A zapomniałem, bo za chwilę biorę się za nagrywkę, za nagrywanie, za montaż tego filmu. Yy, dzisiaj jest szesnastka, czekoladkę otworzyłem taką. Nie będę wam pokazywać. Tu skarpetka taka. Dzisiaj mamy kalendarz adwentowy z Glamshopu. Taki. Dzisiaj mamy szesnastkę.
A w szesnaście mamy <gasps> gąbeczkę do makijażu. Patrzcie, taka. Ej, mega miękka, bez kitu. Taka. Mega miękka, bez kitu. Taki jak ta z Wibo, którą mam. A ta jest lepsza, taki pod, kol pod kolor kalendarza adwentowego. A więc w sumie to tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapę, suby i widzimy się już w jutrzejszym vlogmasie. Dziękuję, buziaki. Pa!
Time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this.